Kowalski, jedziemy, kto najlepiej na dojeździe. Czyżby to był Bartosz Zmarzlik? Z jednej strony tak, ale z drugiej podąża za nim Kowalski, a w konfrontacji o trzecie miejsce Bańbor włącza się do rywalizacji z Janowskim na 4-2 jadą gospodarze. Kowalski drugi, ale ma za plecami Bańbora. Janowski traci dystans do juniora ORLEN OIL Motoru Lublin. Zmarzlik już płynie po swoją drugą trójkę, chociaż tuż po starcie nie było to takie oczywiste, a Kowalski chyba bronić się będzie przed atakami Bańbora. Bańbor przy Grecie, Kowalski trochę szerzej, już był blisko junior gospodarzy. Janowski traci sporo do żużlowca w niebieskim kasku, a więc gospodarze jak na razie na prowadzeniu 4-2 odbiją prawdopodobnie to, co się wydarzyło w piątym wyścigu, czyli podwójną wygraną Betardu Sparty. Okrążenie do końca Zmarzlik, tak jak mówiliśmy już, inna liga, inna galaktyka, a drugi prawdopodobnie będzie Kowalski, mówię prawdopodobnie, bo pojechał tak jak jechać nie powinien i otworzył wrota do drugiego miejsca Bartoszowi Bańborowi. Gdy już wpisywaliśmy 4-2, to Kowalski pomylił się fatalnie.